Czekaj.
Czekamy za tym 7. O nie, pierwszy jestem.
To dobrze chyba, nie?
No nie, no ten pierwszy zakręt. O, już mnie tam wypalawało. I to jeszcze mój pierwszy wyścig, więc muszę przywyknąć.
Mój też pierwszy. Ale Road Slayery widzę, że dobrze jadą.
A, no biją się. O, gościu mi na zderzaku jechał.
Siema.
O, siema. Gdzie, kuźwa?
Kakao jedzie koło mnie.
Kakao?
Ej, aha.
Dobrze, dobrze. Niech się biją. Nie, zablokuję się. Tak jak tobie ostatnio.
<laughs> Ty chamie, ty. A, kakao prawie mnie zablokował.
O nie, kakao uderzył we mnie. To jest ile? 8 okrążeń. Gdzie, kurna?
<laughs> Sorry.
Na barierki jeszcze, chamie. O, ktoś mi w dupę wjechał.
Jakiś pad zielonka.
O, za daleko wyjechałem. No nie, jakiś wrak tutaj.
Aj, aj, aj.
Jeszcze uderzyłeś w niego.
No już nie dałem rady wyrobić.
No ten kakao się wywalił, nie? O, sorry, wybacz, wyprostuję się.
O yeah. <laughs>
Dzięki, dzięki. Jakiś wrak tu stoi.
O ty gnoju.
O kur... barierka.
Ale miałem farta, bo bym już musiał restartować się.
Kurwa, nie możemy dogonić, o nie. O, ledwo.
O, ale przyfarciłeś. No, tych Road Slayerów. Chociaż to są...
No a raczej ja mam drugie miejsce, no to tylko ten jeden. I to który Road Slayer?
Ten chyba. Albo nie.
Dobrze, dobrze, na barierki? O, ale się zderzył ze ścianą.
Tamten. Widzisz, my się bijemy, a tamten se jedzie.
O, bierze mnie, bierze mnie, bierze mnie.
No, widziałem. Widziałem właśnie, że chamcie.
No i mnie spowolnił, nie? I o barierkę. O, znowu.
No, tamten już jest pierwszy, to już sobie tak dojedzie. Bo nikt go nie... Chyba że na ósemce się jeszcze walnie, albo prędzej ja się walnę. Oh, fuck. Ej, aha, dobra. To już zdublowany jest gość.
A, ta.
Kurna, tylko W trzyma mnie.
Aaaa! Trafiłem.
O, widzę się jak tam jedziesz, ale daleko gdzieś jestem przez tego gównianego typa, nie?
Tam cię ładnie na te barierki zrzucił.
O, jeszcze w barierkę. No jeszcze mnie ten atakuje.
O, tamten trochę spowolnił, bo miał problemy z wyprzedzaniem. Ale i tak już chyba zostanę na drugim. Tak, bo to już jest koniec.
No i mnie jeszcze na tym ósemce trafili, nie?
U mnie też.
No i koniec. No i kolejny wjechał.
O kurde.
No muszę się zrestartować, a nie mogę.